To, co jest ciekawe, to piekarnia, która piecze te ciasteczka, robi codziennie świeże, bo z tyłu jest piekarnia, a z przodu jest sklep. Znakomite. W dzisiejszym odcinku będę mówił o tej kamerce, czyli DJI w wersji, jak ona się nazywa? Pocket 2 w wersji drugiej, która jest super słodka i super fajna i da się w niej nagrywać wszystko. To jest ta. Patrzcie na nią. Sweet! <laughs> Bo sprzęt oczywiście nie ma znaczenia. Ale wszyscy teraz nagrywają i wszyscy robią coś na internecie, więc fajnie by było zacząć. Kłopot jest, jak popatrzycie na Casey'a i na tych wszystkich youtuberów, którzy to robią od paru lat i mają te wszystkie zaawansowane lustrzanki, takie jak te, i biegają z tymi ciężkimi sprzętami i się filmują albo filmują się w domu i tak dalej. To stanowi jakąś tam barierę wejścia. Taka duża kamera to trochę jest jak w telewizji, że cię to zewsząd otacza, osacza. No i ciężko już się zebrać w sobie, żeby w ogóle zacząć coś nagrywać. A efekt najczęściej jest taki jak w telewizji śniadaniowej. Czerstwy. Dlatego ta kamerka wychodzi temu naprzeciw, bo jak można nie chcieć nagrywać do czegoś takiego zabawnego i takiego fajnego? Ona jest słodka, przenośna, mała, funkcjonalna, nie jakaś super droga, mieści się wszędzie, mieści się co więcej w kieszonce. Można od razu wyciągnąć i nagrywać. Najlepsza kamera, jaką możesz mieć, to ta, którą masz zawsze przy sobie. Teraz ktoś może powiedzieć, po co mi kamerka w XXI wieku osobna, skoro w smartfonie są takie dobre? Są dobre. Natomiast jeśli chodzi o nagrywanie wideo, to problem telefonów w dalszej mierze jest taki, że to wszystko się trzęsie, jak idziesz i nagrywasz, albo nawet idziesz na spacer, albo kręcisz dzieciaka. To wszystko się trzęsie, mimo że w nowych smartfonach te soczewki są stabilizowane, programowo są stabilizowane i teoretycznie nie wygląda to i tak źle. Natomiast nigdy nie będzie to wyglądało tak jak tu. Ta kamerka ma wbudowany gimbal. Ona zawsze będzie stabilna, niezależnie od tego, czy jedziecie samochodem, czy jedziesz na rowerze, czy na końcu idziesz pieszo i kręcisz to, co się tam dzieje. To zawsze będzie stabilne i obraz będzie bardzo płynny i bardzo będzie się go fajnie oglądało tak naprawdę później. Są oczywiście kamerki sportowe, taka jak ta GoPro 9 albo 8, które mają stabilizację programową. Co tam się dzieje z punktu widzenia oprogramowania jest niesamowite i efekt końcowy też jest niesamowity. Taka jest różnica między tą kamerką a GoPro 9 to to, że tam to się dzieje programowo, czyli z tych wszystkich pikseli, z całego tego obrazu, który tam powstaje, program wycina sobie brzegi i stabilizuje środek w taki sposób, żeby koniec był jakby najbardziej płynny, jak to tylko się da. Jakość obrazu nigdy nie będzie taka jak wtedy, kiedy stabilizujemy to analogowo przy pomocy gimbala, tak jak tu. Po prostu się tego nie da zrobić fizycznie, więc obraz tu zawsze będzie lepszy.
Dlaczego ta kamerka jest taka fajna? Ta kamerka jest taka fajna, oprócz tego, że jest mega słodka, oprócz tego, że nie ma żadnej bariery wejścia, żeby nagrywać do niej, dużo lepiej się to robi niż nagrywać do tego ogromnego obiektywu tu, to to, że ona ma szereg wbudowanych funkcji, które powodują, że to, co nagracie, nawet jak nie ma za bardzo pomysłu, wygląda super. I teraz zobaczcie, to co tu można zrobić na przykład to motion lapse. To jest motion lapse, czyli na przykład zachód i oprócz tego, że jest timelapse, czyli jest tak naprawdę sekwencja poklatkowa, to jeszcze ta kamerka się przesuwa w prawo albo w lewo, no i efekt jest absolutnie przepiękny. Dalej co tu jest, to hyperlapse, taki jak tu, czyli możecie to włączyć, idziecie na przykład po lotnisku albo wzdłuż jakiejś pięknej alejki, wygląda to ekstra. Można tu nagrywać oczywiście w zwolnionym tempie, w slow motion. Jeśli chodzi o jakość wideo, no to oczywiście to jest 4K, to nie ma tak naprawdę wielkiego znaczenia, no ale jest 4K, można wyciąć z tego filmiku, można coś przybliżyć, jest bardzo dużo detali, są relatywnie dobre kolorki. Jeśli jesteśmy bardziej zaawansowani, to jest tu też wersja Pro, która pozwala mieć lepsze kontrasty, mieć, nazwijmy to, taki cinematic effect, jeśli wszystko sobie tu dobrze ustawicie. Ta kamerka przychodzi w takim pudełku. To jest podstawowa jej wersja. Podstawowa jej wersja tak naprawdę nie ma zbyt wiele, bo ma ten pokrowiec, ma kamerkę i jakiś dodatkowy pasek, żeby to na nadgarstku zawiesić oczywiście. Tu jest mocowanie do smartfona, bo jak zaczynamy to konfigurować wszystko, zaczyna się od tego, że podłączamy całą tą kamerkę do smartfona. Tu oczywiście dokonujemy potrzebnej konfiguracji wszystkiego, co tylko chcecie zrobić z tą kamerką, wgrać jej nowe oprogramowanie i tak dalej. Zgrać to wszystko, co nagraliście w czasie wakacji, w czasie wycieczki, ale też można sobie użyć tego smartfona w taki sposób, żeby mieć podgląd, bo jak widzicie, nie widać tu zbyt wiele. Jak widzicie, widać w zasadzie tylko tyle, że ok, jest tu moja głowa i ja i mniej więcej widzę, jaki jest kadr, ale więcej tu nie za bardzo można uchwycić, dlatego ten motyw z podłączeniem telefonu, jeśli chcemy się bawić w operatora kamery, jest moim zdaniem dosyć fajny. To, co jest warte może powiedzenia, to to, że tą kamerkę można kupić w dwóch wersjach. Takiej standardowej, czyli po prostu dji Pocket 2 albo dji Pocket 2 Combo. I to combo to jest bardzo fajna wersja. Dlaczego? Bo w wersji combo, jak widzicie, ja mam dwie i zaraz przejdę do tego, dlaczego mam dwie. W wersji combo jest bardzo dużo fajnych gadżetów, które wspomagają naszą pracę. Między innymi jest coś takiego jak dodatkowy mikrofon, bo ta kamerka, to co ma bardzo dobre, co ją wyróżnia trochę od smartfonów, to to, że Jakość dźwięku, który nagrywa, przez to, że tu są trzy wbudowane mikrofony, jeden z przodu i dwa z boku, jest dużo lepszy niż to, co możecie nagrać moim zdaniem z telefonu, szczególnie jeśli macie go przed sobą, a mikrofon zbiera tylko to, co jest przed nim. Więc nie za bardzo jest dobry dźwięk. Zresztą widzicie tu na załączonym obrazku. Tak to wygląda z tej kamerki. Czy ja wiem, czy jest duża różnica? Trochę się zaspałem teraz i musiałem ubrać bluzę, mimo że jest 35 stopni, bo tam miałem bluzę. Dobrze to wygląda, no. Twarz widać, bluzę widać, jest jasno, jest spoko. A przede wszystkim muszę zaraz wyjść, więc w życiu bym tego nie nagrał, gdyby nie to, że po prostu położę to urządzenie i włączę nagrywanie i w zasadzie tyle. Ale w wersji combo jest dodatkowy mikrofon. Ten mikrofon działa zdalnie, czyli przyczepiamy sobie go. Oczywiście teraz tego nie mogę zrobić. Nie jest to super poręczne, ale jest to tak zwany mikrofon krawatowy, który się bezpośrednio paruje z kamerką. Widać bałagan, ale nie patrzymy na to teraz, to jest w ogóle nieważne. Tu są kroksy nowe Moniki. To jest bardzo ciekawy design tych butów. W każdym razie możemy sobie chodzić i słychać nas cały czas, bo jest komunikacja tego mikrofoniku po Bluetooth. No i co? I nie zrobimy czegoś takiego z telefonem. Wersja prawie że jakości reporterskiej. Nawet jeśli pójdziemy sobie daleko od kamerki, to tak naprawdę Bluetooth, który odpowiada za komunikację, będzie do kilkunastu metrów zbierał nam ten dźwięk, co jest mega fajne i co jest trudne do zrobienia w telefonie bez dodatkowych akcesoriów. Tu to wszystko jest w wersji combo. To, co jeszcze jest w wersji combo, to dodatkowy statyw, który sobie wkręcamy tu. Tu mocowanie jest dokładnie takie samo jak większość statywów dostępnych na rynku małych. No ale umożliwia to co? Postawienie sobie tej kamerki przed sobą, no i nagrywanie w taki sposób, jak ja tu nagrywam, bez konieczności dodatkowego sprzętu i niczego. I jest to mega moim zdaniem stabilne i fajne. Tu jest jeszcze w wersji combo to samo co tam, czyli mocowanie do telefonu, przejściówka do telefonu, dodatkowy uchwyt, który jest nadajnikiem do tego mikrofonu, o którym mówiłem przed chwilą. Nie jest tego dużo, ale sam fakt posiadania dedykowanego mikrofonu i tego stojaka moim zdaniem dużo bardzo zmienia, jeśli chodzi o to, jakie ujęcia można robić i co tak naprawdę tym nagrywać. Ale miałem powiedzieć, dlaczego ja mam dwie kamerki. Jakość wideo, jaki nagrywa ta kamerka, jest cudowny, wszystko jest super płynne, wszystko jest super fajne. Bardzo dużo szczegółów, bardzo dobre kolory, bardzo dobry dźwięk, bardzo dobre mikrofony tak naprawdę. Ale przez to, że jest tu ten gimbal, Jest tu dość dużo, gimbal działa w taki sposób, że są tu wysokoobrotowe silniczki, które swoją siłą bezwładności powodują, że jesteśmy w stanie utrzymać poziom tego głównego elementu, w którym jest obiektyw. I teraz problem związany z tym, że jest tu tyle mechanicznych elementów, powoduje, że tak naprawdę jest to bardzo wrażliwy element, który działa troszkę tak, że jeśli nam spadnie albo złapiemy, to on oczywiście się szybko wyłączy i nic się wielkiego nie stanie. Natomiast warto wspomnieć, że ta kamerka nie jest wodoodporna. I przyszedł mi do głowy ciekawy pomysł, jak byliśmy na wakacjach, żeby nagrać podwodne zdjęcia. I wiedziałem, że ta kamerka nie jest wodoodporna, więc dałem ją do takiego opakowania, które jest przezroczyste i nie wpada teoretycznie do niego woda, ale w ostatniej chwili się okazało, że jednak woda do tego wpada i kamerka się przez sekundę zmoczyła i tak naprawdę pożegnałem ją w tym momencie na zawsze i było mi bardzo, bardzo przykro. Oprócz tego, że nie jest ona wodoodporna, no i przez to, że ma żyroskop i sporo mechanicznych elementów mimo wszystko, no to jest dosyć wrażliwa na to, że na spadanie przede wszystkim i na wszelkiego rodzaju mechaniczne wypadki. To dostajemy naprawdę bardzo dobrą kamerkę, która ma bardzo dobre kolory, bardzo dobre odwzorowanie detali, nagrywa przez żyroskop wbudowany gimbal, bardzo płynne ujęcia, wszystko jest wystabilizowane, jest mega słodka i tak naprawdę jeśli chodzi o kamerkę, która może być waszą pierwszą do nagrywania vlogów, to nadaje się moim zdaniem idealnie, bo ma bardzo dobre mikrofony przede wszystkim, a jeśli kupicie jeszcze wersję combo, no to macie dedykowany krawatowy mikrofon i tak naprawdę, żeby osiągnąć tą samą jakość, z tymi samymi kolorami, z tą samą jakością dźwięku bez wyrafinowanej obróbki, no to ciężko kupić jakąkolwiek lustrzankę, plus dodatkowy mikrofon, plus targać to wszystko w plecakach, zakładać i się nie zniechęcić przede wszystkim, bo moim zdaniem frustracja z powodu tego, że mamy za dużo sprzętu na początku, to tak naprawdę największy bloker, żeby w ogóle zacząć nagrywać, tak? A o to tu chodzi, żeby po prostu nagrywać. A jeśli chcecie po prostu zacząć nagrywać, to moim zdaniem nie ma lepszej kamerki niż ta. I co jest jeszcze ciekawe, można łączyć i używać ze wszystkimi możliwymi zestawami GoPro, jakie znamy, i mieć tak zwany point of view ujęcia, czyli na przykład wyruszyć w miasto. Na tym filmiku na przykład widzicie, jak ja robię Monice zdjęcia, ale widzicie wszystko moimi oczami, tak jakby, bo kamerka nagrywa tu każdy mój ruch obiektywu, każdy mój ruch aparatu i ujęcia są mega, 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 mega fajne.
To tak naprawdę jest pas do przytrzymywania GoPro, ale tak jak powiedziałem tam, nadmieniłem w zasadzie, różnica pomiędzy GoPro 9 i tym jej magicznym stabilizowaniem i tym wszystkim, co tam możecie uzyskać, to głównie przeznaczenie tej kamerki. Bo o ile GoPro jest kamerką typowo sportową, czyli do przyczepienia do samochodu, do plecaka, deski surfingowej, tylko po to, żeby mieć fajne ujęcie, to ta kamerka tak naprawdę jest bardziej kamerką vlogową, czyli do nagrywania siebie mówiąc, a między innymi jeszcze pokazując to, co się dzieje wokół nas, ale raczej z dźwiękiem. Po to ona została stworzona, a dodatkowo ma gimbal i żyroskop, dzięki czemu w naturalny sposób uzyskujemy naprawdę płynne ujęcia, bardzo fajne. To chyba tyle. Dajcie znać, czy w ogóle Was interesuje coś takiego, jak nie nagrywam z Moniką i nie poruszamy żadnych merytorycznych obszarów, ale przynajmniej jest dobra zabawa, bo tu jest chyba trochę za nudno. Tak wygląda DJI Pocket 2. Subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. I trzymajcie się. Na razie.